Cześć! Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Autonaminuty.org. Dziś jestem ponownie w Warszawie, aby przetestować czwartego już z kolei klasyka polskiej motoryzacji z carsharingu Panek. Poprzednie trzy, czyli Polonez Caro, Fiat 125P oraz Fiat 126P, były pewnego rodzaju wyzwaniem zarówno w temacie przystosowania go do usług współdzielonej mobilności, ale również wyzwaniem dla użytkowników, szczególnie tych najmłodszych, ponieważ te samochody prowadzi się zupełnie inaczej niż współczesne auta. Jest to inna galaktyka, zarówno pod względem dynamiki, ale też różnego rodzaju asystentów i ułatwień jazdy. Trzy wymienione klasyki to jednak nic w porównaniu z najnowszym ruchem Panek Carsharing, który zdecydował się tym razem do swojej usługi wprowadzić Zaporożca, a ta moja koszulka tutaj to jest tylko i wyłącznie dla zmyłki. Natomiast będąc zupełnie poważnym, tak, Panek Carsharing powiększył grono swoich klasyków o Syrenę 105 w wersji Lux. Mimo że jest to auto z końcówki produkcji, konkretnie z 1979 roku, jest w nim wiele udogodnień, których próżno szukać w wersjach z początków produkcji, która sięgała lat 50. ubiegłego wieku, to jednak jest to samochód totalnie analogowy i jazda nim jest jeszcze większym wyzwaniem niż poprzednimi klasykami. O tych trudnościach powiem jeszcze w kolejnej części testu, natomiast warto wspomnieć jeszcze w tym momencie o dwóch zabawnych detalach z okazji wprowadzenia Syreny do carsharingu. Po pierwsze, popularna Skarpeta zapowiadana była przez usługę Panek Carsharing już 1 kwietnia, natomiast wtedy to doniesienie zostało uznane za prima aprilis i mało kto uwierzył, że taki samochód można by było do usługi carsharingowej rzeczywiście wprowadzić. Ponadto popularny koneser motoryzacji ubiegłego wieku, czyli Złomnik, również zasugerował, że po wielkiej trójcy polskiej motoryzacji należy pójść o krok dalej i wprowadzić m.in. właśnie Syrenę, a także oprócz tego Warszawę i Forda T. Jak widać, Panek Carsharing poczuł się podrażniony ambicjonalnie i postanowili wprowadzić ten samochód do usługi carsharingu. Ale okej, dosyć gadania. I w takim razie włączam w tej chwili aplikację. Wyfiltrowałem sobie uprzednio Syrenę. Tak, mamy odległość 2,2 km, zasięg 127 km, paliwo 34%. Powinno wystarczyć, tym bardziej, że tankowanie Syren to jest bardzo duże wyzwanie, zresztą o tym powiem też jeszcze za moment. Zarezerwuj ten samochód. Auto zarezerwowane. Ok, mam 15 minut standardowo. Zatem zapinam pas i kieruję się ku Skarpecie. No jestem już na ulicy Radarowej, gdzie według aplikacji stoi Syrena 105 i właśnie moim oczom ukazała się Królowa Szos.
No i jest Syrena 105L, tak jak widać na znaczku. Samochód jest zamknięty. Zajrzyjmy jeszcze, czy Birdman na masce. Sprawdźmy, czy jest wolna od jakichś konkretnych uszkodzeń. Dobrze. Zatem otwieram ponownie aplikację. Rozpoczynam wynajem. O, po maluchu Fiacie 125P i Polonezie Caro już mnie to nie dziwi. No i zobaczmy, co tu się kryje w środku. Mamy płaską podłogę i w podłodze dźwignia skrzyni biegów i hamulec ręczny. Pomyślicie, co w tym dziwnego? Otóż to, że dopiero w wersji Lux Syreny 105 dźwignia skrzyni biegów powędrowała właśnie w podłogę, bo wcześniej była w tym miejscu. Ale dobrze, tutaj mamy dużo takich literek z żółtym kółkiem. To jest instrukcja, zresztą całkiem dobrze, że ta instrukcja się tutaj pojawiła, <laughs> ponieważ no nie jest deska rozdzielcza zbyt intuicyjna. Więc zobaczmy. A. Manetka kierunkowskazu jest w tym miejscu. Ważne, że bez odbójnika, o tym trzeba pamiętać. B. Przełącznik dmuchawy w tym miejscu. C. Cięgło zaworu nagrzewnicy. E. Cięgło przełącznika nawietrznika. F. Tutaj mamy lampkę sygnalizującą uruchomienie samochodu przyciskiem Start Engine. <laughs> Dokładnie, to jest świetne, ponieważ w Panek Carsharing stwierdzono, że spawanie kluczyka w stacyjce, tak jak to było w Polonezie i w obu Fiatach, to jednak trochę słabe, ze względu na to, że to jest usługa nowoczesna. Wszystkie samochody są na Start Engine, oczywiście tam bez Corolli tej poprzedniej, więc w Syrenie postanowiono dodać w miejsce stacyjki właśnie tutaj uruchomienie pojazdu przez przycisk Start Stop. Zresztą widać, że ten przycisk jest już trochę wytarty, więc było chyba już uruchamiane dużo razy. Następnie przełącznik oświetlenia zegara G, na noc pewnie. H, lampka kontrolna kierunkowskazu. W tym miejscu pompka spryskiwacza szyby. I to jest świetne, to pamiętam akurat z malucha, którego kiedyś posiadałem. Tutaj sobie przyciskamy. Oj, działa pięknie. J, wyłącznik wycieraczek. Tak. K, wyłącznik świateł zewnętrznych. I przy okazji świateł, tutaj dosyć istotna rzecz, ponieważ pod lewą nogą mamy tutaj taki przycisk. Jest to przycisk świateł drogowych.
Co jeszcze oprócz tego? Tutaj wskaźnik paliwa, wskaźnik poziomu wody, popiołka, i tutaj nie wiem, zaślepka radia chyba, którego nie ma. Zresztą nie ma tutaj większej ilości rzeczy, bo nie ma też ani uchwytu na telefon, ani ładowarki. Już nie brałem nawet tej swojej, którą zazwyczaj wożę ze sobą, bo twierdziłem, że prawdopodobnie i tak nie będę miał gdzie jej podpiąć. Nie ma, tak jak powiedziałem, radia, nie ma uchwytu, nie ma ładowarki, ale za to <laughs> jest taka ciekawostka. Tutaj w środku tej osłonki biegnie przewód, ponieważ bez niego nie byłoby możliwości wprowadzenia centralnego zamka, ponieważ rzeczywiście Syrena oryginalnie takiego elementu nie posiadała. I jest fajny, klimatowy proporczyk, kulturalny kierowca, zawsze trzeźwy, kultura, trzeźwość, bezpieczeństwo. Dobrze, więc tak, pedał sprzęgła, przyciskamy Start Engine. Tak, i tutaj ważna jest procedura. A, zapomniałem zresztą o ważnym temacie, ciągłossanie, inaczej mógłbym tego samochodu nie odpalić, albo byłoby o wiele trudniej. Dobrze, to jeszcze wracając do procedury. Najpierw muszę przycisnąć raz engine start, czyli tak jakbym włączał zapłon. Przyciskam jeszcze raz. O, żyje. Bardzo fajnie. Natomiast samo wyłączenie poprzez jedno krótkie przyciśnięcie. Dobrze, to ja sobie umieszczę w takim razie kamerę. Może wyjątkowo tym razem z tej strony. Szczególnie po to, żeby zobaczyć podpinania pasa bezpieczeństwa. To jest jednak świetna sprawa. Nie wiem, na ile ten pas by mnie uratował, gdyby doszło do jakiejś, nie daj Boże, kolizji. Dobrze, wrzucam jedynkę. Wrzucanie biegów, no trzeba tutaj ostrożnie, ale dobrze, ruszamy. Kierunkowskaz włączony. Jedyneczka. Może trochę już ssanie ściągnę. Ups, no. Jeszcze raz spróbujmy. Dobrze, pierwszy strzał. Drugi. No, pali na dotyk po prostu. Jedyneczka. Bardzo rozczulający jest ten zapach używanej skarpety. Ta mikstura oleju i benzyny naprawdę przywołuje czasy słusznie minione. Nie ma oczywiście klimatyzacji, zaczyna być trochę ciepło, już gorąco powiedziałbym, ale tutaj z pomocą przychodzi okienko bardzo popularne, szczególnie wśród nikotynistów. Bardzo fajnie się strzepywało akurat tędy popiół.
Niestety w nowocześniejszych samochodach zrezygnowano zupełnie z używania tego okienka, to z tego względu, że najprościej byłoby się dostać do tego samochodu osobom nieuprawnionym, niepowołanym, <laughs> chociaż akurat powiedziałbym, że Syrenę można otwierać smartfonem, jak widzieliście, ale można ją było otworzyć praktycznie wszystkim, śrubokrętem, kawałkiem breszki, czymkolwiek innym byśmy chcieli. Syrena w carsharingu Panek to egzemplarz, tak jak powiedziałem, z 1979 roku. Jest to ex aequo najstarszy samochód carsharingowy wraz z Wazem Żiguli jeżdżącym w litewskim carsharingu CityBee. Odrobiłem lekcję, bo ostatnio przy okazji testów Fiata nie byłem do końca przekonany, ile ten samochód ma lat, ale już dzięki pomocy źródeł litewskich dowiedziałem się, że ten samochód jest również tak samo jak Syrenka z 1979 roku. Jak już kilka razy wspominałem, Syrena 105 jest samochodem z zupełnie minionej epoki, jeździ się nim zupełnie inaczej, co znaczy jednocześnie, że trudniej, ponieważ trzeba zwracać uwagę na elementy, które zupełnie w nowoczesnej motoryzacji nikt o nich nie musi pamiętać. Już nawet pomijam ssanie, które akurat jest chyba najprostszym z tych wszystkich elementów. Natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby chociażby nie zrywać mocno tym samochodem, nie zrywać przyczepności na skręconych kołach oraz nie wjeżdżać gwałtownie na wysokie krawężniki, chociażby z tego względu, że Syrena 105 jest wyposażona w bardzo specyficzne przeguby, które bardzo prosto zepsuć, wykonując te manewry, o których mówiłem przed momentem. Jest też coś takiego jak wolne koło, przez które hamowanie silnikiem raczej w tym samochodzie jest zupełnie niewskazane. No i tutaj jest też ciekawostka, no bo jednak jeżeli puszczamy samochód na luz, to jesteśmy mocno narażeni na wpadnięcie w poślizg, szczególnie w zimie. Jeszcze przy okazji powiedziałbym coś na temat karty paliwowej, której nie znalazłem. A, jeszcze jedno, no, hamowanie też tym samochodem jest pewnym wyzwaniem. No ale wiadomo, no raczej nie ma tutaj wentylowanych tarcz hamulcowych Brembo, <laughs> więc no tak, jeszcze to odpowiednie wrzucanie konkretnego biegu też jest wyzwaniem, ale po kilku minutach można się do tego przyzwyczaić. Natomiast nie wiem, czy ktoś będzie miał ochotę jeździć tym samochodem dłużej niż kilkanaście minut, ponieważ no, współczesna motoryzacja tak nas rozpieściła, że to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo poważne wyzwanie, aby móc pojechać tym autem gdzieś dłużej. Tym bardziej, że w przypadku samochodów klasycznych nie jest udostępniana karta paliwowa, ani nawet kluczyk do baku, podobnie jak w pozostałych samochodach klasycznych. Natomiast o ile jeszcze w Fiacie Polonezie i w Maluchu brak tej karty paliwowej, no można się do tego trochę przyczepić, bo co to jest za problem podjechać na stację benzynową i dolać tego paliwa. Tak w Syrenie jest to już mocniej uzasadnione, a to chociażby z tego względu, że mamy tutaj Do czynienia z samochodem, gdzie na zwykłej benzynie nie pojedziemy. Jest tutaj niezbędna mieszanka benzyny 95 oraz miksolu w proporcjach bodajże 1 litr miksolu na 30 litrów benzyny. Więc komu by się chciało robić taką mieszankę, więc to zostało słusznie przekazane służbom technicznym, które w momencie, kiedy paliwo się kończy w tym aucie, przyjeżdżają na miejsce, dolewają paliwa i udostępniają samochód ponownie. Powiedzmy sobie coś jeszcze na temat ceny, jaką usługodawca życzy sobie za wynajem Syreny 105. Jest to tak samo jak w przypadku pozostałych klasyków, czyli obu Fiatów i Poloneza, 80 groszy za minutę jazdy, 80 groszy za każdy przejechany kilometr oraz 20 groszy za każdą minutę postoju. Jeszcze w przypadku cen istotne jest to, że na Syrenę, jak na pozostałe samochody klasyczne w usłudze Panek, nie można wykupić pakietu. Natomiast Panek Carsharing w przypadku Syreny wprowadził po raz pierwszy pewną innowację do swojej aplikacji, do swojego systemu, która nie była znana wcześniej, no i może trochę irytować niektórych potencjalnych odbiorców tej usługi. A to z tego względu, że usługodawca postanowił wprowadzić limit obrotu 500 zł na dotychczasowych wynajmach, aby móc przejechać się taką Syreną 105L. No jest to, wydaje mi się, całkiem logiczne posunięcie, z tego względu, że zrozumiałe jest, że nie zależy im na tym, aby ludzie się rejestrowali w aplikacji tylko po to, żeby przejechać się Syreną, a później usunąć tą aplikację. To jest bardziej coś w rodzaju atrakcji dla stałych klientów. Ok, ja powoli dojeżdżam do finału, do parkingu, z którego zabrałem samochód. Oczywiście auto jest udostępnione w trybie free floatingowym, więc można samochód zabrać z dowolnego miejsca w strefie na razie warszawskiej. Być może samochód zostanie udostępniony również w innych strefach usługi Panek, które pojawiają się ostatnio jak grzyby po deszczu. Natomiast ja akurat jadę w to samo miejsce, ponieważ tam zostawiłem samochód, którym przyjechałem na testy. I jeszcze dosyć istotna rzecz, tak jak widzicie tutaj na zdjęciu, Syrena również została wyposażona w system łączności ze Skycashem warszawskim, między innymi warszawskim, dzięki czemu oczywiście może dowolnie parkować w strefie płatnego parkowania. Dobrze, parkuję. Okej. No właśnie, oczywiście o wspomaganiu kierownicy jakimkolwiek można pomarzyć. Dobrze, wyłączę kierunkowskaz. Teraz pas. To też jest ciekawostka. Tutaj trzeba najpierw przycisnąć, aby ten pas, aby się z tego pasa uwolnić. Odstawię go z powrotem na haczyk.
Przytrzymujemy i wyłączamy światła, żeby akumulator nie padł, bo jest to możliwe. Zaciągamy ręczny. Wrzucam bieg. Zamykam to trójkątne okienko i wysiadam. Chociaż jeszcze zapomniałem o jednej ciekawostce. Ciekawe jest to, jak do tego samochodu się wchodzi na tylną kanapę. Tutaj poproszę mojego asystenta, żeby nagrał ten proces. Mamy haczyk, który się ściąga. Natomiast co jeżeli ktoś jest większy, to najprościej jest po prostu ten fotel <laughs> wyciągnąć, schować się do tyłu, no i poprosić, żeby ktoś ten fotel włożył z powrotem. Chociaż to mi akurat przypomina Akademię Policyjną i Hightowera, który prowadził chyba Honda Civic z tylnego siedzenia, nie, no jednak aż tak wysoki nie jestem. Jeszcze ten... No dobrze. Jakoś jest. Więc można zamknąć samochód. Odpalam aplikację. Tak jak tutaj widzicie, kończę wynajem. Tak zaparkowałem samochód zgodnie z przepisami. O. Zamknął się. Dziękujemy za wspólną podróż. Ja dziękuję za test i zapraszam jeszcze do krótkiego podsumowania. No i wbrew temu, co powiedział złomnik, samochód się nie zepsuł, nie musiałem dzwonić ani razu na infolinię, chociaż nie. Powiedział, że na infolinię mam zadzwonić, jak nie będzie żadnych problemów. No, nie zrobiłem tego, <laughs> wybaczcie. Samochód się nie zepsuł, wszystko było w miarę w porządku, więc nie spełniły się te czarne wizje i mam nadzieję, że inni użytkownicy również będą mieli tyle samo szczęścia, co ja i nie będą użytkować tego samochodu brutalnie, ponieważ to nie jest auto typowo do tego. Testy zakończone, jak powiedziałem, nic się z samochodem złego nie stało, więc można ocenić testy jako udane. Oczywiście daruję sobie tutaj mówienie o plusach i minusach ze względu na to, że to nie jest zwykła usługa carsharingowa, nie jest to zwykły samochód. Mogę uchylić rąbka tajemnicy, że na pewno nie jest to ostatni test klasyków usługi Panek, ponieważ będzie tych samochodów jeszcze trochę, ale to tyle, więcej nic nie powiem. Jeszcze raz dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam oczywiście, kto jeszcze nie oglądał, obejrzeć inne filmy z testów klasyków usługi Panek Carsharing, a także innych usług carsharingowych w Polsce oraz na świecie. Jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału Autonaminuty.org, proszę kliknąć w to miejsce, aby naprawić ten błąd i zapraszam oczywiście do komentowania i lajkowania postów na Facebooku i na Twitterze oraz do czytania treści na stronie autonaminuty.org. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Na razie, cześć!